Witam. W tym materiale będą
Pasiaste ssaki z rodziny koniowatych.
Obok takich zwierząt jak słoń, lew czy żyrafa, zebra jest ikonicznym zwierzęciem Afryki. A zarazem obok antylop gnu, w tym przypadku chodzi o gnu pręgowane, zebry to jedne z najpowszechniejszych afrykańskich trawojadów. W Afryce żyją trzy gatunki, z których najbardziej znana jest zebra stepowa. Pozostałe dwa to zebra górska i zebra Grewiego. Wszystkie te trzy gatunki koniowatych charakteryzują się pasiastym umaszczeniem. Do stosunkowo niedawna uważano, że czarnych na białym tle. Lecz obecnie naukowcy chylą się ku stwierdzeniu, że są to białe pasy na czarnym tle. Kto jest laikiem w temacie zwierząt, ten nie będzie za bardzo w stanie odróżnić zwłaszcza zebry stepowej od górskiej, bo Grewiego jest łatwo odróżnić od tamtej dwójki. I przyznam się szczerze, że sam długo miałem problem z odróżnieniem zebry górskiej od stepowej. A wystarczy spojrzeć na brzuch zarówno jednej, jak i drugiej. Jeżeli pasy są szerokie i przecinają podbrzusze zebry w poprzek, wtedy mamy do czynienia z zebrą stepową. A jeśli pasy są szerokie i nie przecinają podbrzusza w poprzek, to wtedy jest to zebra górska. Natomiast zebra Grewiego ma najwęższe pasy, które nie przecinają poprzecznie jej podbrzusza, jak i sama z tej trójki jest największa. No dobra, ale dlaczego zebry mają te paski? Długo się spierano o ich funkcję. W starych książkach możecie spotkać się z informacją, że biegnące stado zebr tworzy coś w rodzaju iluzji, przez co drapieżniki dostają oczopląsu i nie potrafią wybrać jednej zebry ze stada. Pod żadnym pozorem nie wierzcie w te dyrdymały! Tak naprawdę paski zebr mają mało wspólnego z tworzeniem złudzeń optycznych, czy już tym bardziej kamuflażem. Mają za to wiele innych, bardziej przydatnych funkcji. Po pierwsze jest to cecha osobnicza. Każda jedna zebra ma indywidualny dla siebie układ pasów na sierści i nie ma dwóch jednakowych zebr. Tak samo jak nie ma dwójki ludzi z tym samym układem linii papilarnych na palcach, nie ma dwóch krów o takim samym układzie łat na sierści, nie ma nawet dwóch lampardów o jednakowym układzie centek i rozetek na swojej sierści. To pozwala zebrom na wzajemne rozpoznawanie się, zwłaszcza w tłoku. Inna funkcja, która może nie jest pewna, ale za to bardzo prawdopodobna, to radzenie sobie z upałami. W momencie, gdy czarne paski pochłaniają promieniowanie słoneczne, białe je odbijają, dzięki czemu zebra się nie przegrzewa. I jest jeszcze trzecia funkcja, która też bardzo ułatwia zebrom życie, a mianowicie jest to odstraszanie uciążliwego robactwa. Paski zebry sprawiają, że na przykład taka mucha dostaje oczopląsu, przez co muchy dają się zrobić w bambuko i nie obsiadają zebr. Dzięki temu zebry mogą się spokojniej paść, podczas gdy reszta trawojadów musi borykać się z problemem uciążliwych much.
Zebra to typowy przedstawiciel rodziny koniowatych, który zachowuje się jak na konia przystało i tworzy własny harem. A przynajmniej w odniesieniu do zebry stepowej i górskiej, jako że zebra Grewiego haremów nie tworzy, a ogiery wolą żyć samotnie, w dodatku są one terytorialne. Zebrom stepowym oraz górskim kompletnie nie zależy na znakowaniu terenu. Harem wygląda tak jak w przypadku koni, z tą różnicą, że u zebr decydujący głos ma ogier i tylko ogier. Klacze mu jedynie podlegają. Tak jak w przypadku koni, u zebr samiec alfa ma uczulenie na inne ogiery i będzie dokładał wszelkich starań, by jego harem nie wpadł w niepowołane kopyta. Jeżeli mu się jednak nie uda i zostanie wyrzucony przez innego samca, nowy ogier powybija jego źrebięta, a ciężarne klacze będzie tentegesił do momentu, aż poronią. Świadczy to mniej więcej o tym, że zebry to wbrew pozorom psychopaci. Zresztą takie są okrutne prawa natury nakazujące zwierzętom walczyć o przetrwanie. Zebry ogólnie są dosyć agresywne, co ma związek właśnie z tym, że żyją w środowisku, gdzie jest pełno drapieżników, przed którymi najczęściej ratują się ucieczką. Aczkolwiek jeżeli nadejdzie ostateczność, zebra będzie się zaciekle bronić. Zebry są dosyć często wybieraną ofiarą przez drapieżniki afrykańskiej sawanny. Lwy, hieny, lamparty, likaony i gepardy na lądzie i krokodyle w wodzie. To też zwiększają sobie szanse na przeżycie, trzymając z innymi roślinożercami, a zwłaszcza z antylopami gnu, z którymi odbywają coroczne migracje, z których ta najsłynniejsza odbywa się na trasie z Serengeti do Masai Mara i z powrotem. Powód migracji jest oczywisty – dostępność świeżej, zielonej trawy. Na czas migracji wiele haremów skupia się w jedno wielkie stado, które owszem jest bardzo liczne, ale nie aż tak liczne jak w przypadku gnu. Rozród zebr wygląda tak, że po zapłodnieniu przez ogiera klacz zachodzi w ciążę na okres 13 miesięcy, a źrebie w miocie rodzi się jedno. Szybko uczy się chodzić, a matka rozpoznaje malucha zarówno po układzie pasków, jak i po odgłosie, aby nie zgubić małego w tłoku. Karmienie mlekiem matki trwa średnio 8 miesięcy, a w wieku średnio 2 lat młode zebry zostają wydalone z grupy przez ojca. Ogierki, by nie przeszło im przez myśl obalanie ojca, a klaczki, żeby przypadkiem sam ich nie pokrył. Samiczki przyłączają się wtedy do innych haremów lub napotykają pojedynczego ogiera, z którym potem nawiązują więź i idą ze sobą. Zaś ogierki co do zasady przyłączają się do grup kawalerskich, aby dać sobie większe szanse na przeżycie i dodatkowy czas, zanim założą własny harem. A jeżeli wszystko dobrze pójdzie, pożyją 25 lat w naturze, a w niewoli mogą dożyć 40.
Ciekawostka time! Z uwagi na to, że zebry, konie i osły należą do jednego rodzaju, są ze sobą tak blisko spokrewnione, że mogą się ze sobą krzyżować, dając w większości przypadków bezpłodne mieszańce. Te, których jedno z rodziców było zebrą, określa się mianem zebroidów. Zebroid będący krzyżówką konia i zebry to zors. Po polsku to się nazywa zebrula. Natomiast krzyżówka zebry i osła to zonki. Po polsku zebryna. Teraz nadszedł czas na wyróżnienie dla kwaggi. Choć może nie wyglądać, był to podgatunek nominatywny zebry stepowej. Podgatunek nominatywny to taki, na podstawie którego został opisany cały gatunek danego zwierzęcia. A czemu był? Bo niestety kwagga została doszczętnie wytępiona. Ostatni osobnik padł 12 sierpnia 1883 roku. Oto do czego prowadzi ludzka chciwość i głupota! Ten jegomość zasiedlał południowe skrawki RPA i trochę Lesotho. Obecnie podejmowane są próby odtworzenia tego podgatunku. Prowadzony jest projekt Quagga Project, w ramach którego zostały wyhodowane zebry, które przypominają kwaggę wyglądem. Tu jednak warto zaznaczyć, że te zebry nawet nie stały koło kwaggi i nigdy kwaggą nie będą. Bo choć przypominają kwaggę wyglądem, mają kompletnie różne od niej DNA. A w celu wytworzenia czegoś, co będzie chociaż w 99,9% kwaggą, trzeba już się bawić we wszczepianie materiału genetycznego od autentycznej kwaggi. A takowy posiadamy, bo zachowało się kilka wypchanych okazów. Na przykład w Muzeum Historii Naturalnej w Lejdzie możecie podziwiać wypchaną samicę, która padła 12 sierpnia 1883 roku. I to wszystko. Standardowo zachęcam do zostawienia suba, łapy w górę oraz do dyskusji w komentarzach, a w opisie znajdują się linki do Discorda i filmowego Face'a, na które was zapraszam. Pozdrawiam was serdecznie.